jedenastego kwiecień. Wydanie specjalnie naszych niewiadomości, ale wyjątkowego spotkania z Michałem Kazimierzem Stryszowskim.
Witam serdecznie, główkujący po Europie.
Tak jest, główkujący po Europie. I właśnie dzisiaj tutaj, przed katedrą, w dwudziestej drugiej stolicy, czyli Wiedniu, w którym zarówno Michał, jak i my żyjemy, będzie podbijał tą oto piłkę, którą właśnie zaraz zobaczycie w ruchu.
Podczas podbijania dwudziestej drugiej stolicy Unii Europejskiej e, akcja prowadzona jest dla Julii, która zbiera pieniążki na swoje leczenie i rehabilitację. E, może króciutko o tej akcji, jak powstała, e, bo to taka specyficzna akcja. E, Kiedyś e, miesiąc temu organizowałem akcję dla mojej koleżanki, która zachorowała na nowotwór i prosiłem moich znajomych, żeby, e, czy by nie, wes-, nie wsparli jej w, w leczeniu. E, tak się okazało, że napisała do mnie jedna pani, którą mam znajomą na Facebooku, e, i zaoferowała pomoc i wsparła tą moją koleżankę. Ja później przeglądnąłem ten jej profil, e, bo jest dostępny, i zauważyłem, że ona też ma chore dziecko. I tak się zainteresowałem właśnie Julią i postanowiłem zorganizować akcję e, podbijanie dwudziestu ośmiu stolic e, właśnie w ramach e, akcji Główkujemy po Europie, żeby wesprzeć właśnie leczenie e, Julii. I dzisiaj jesteśmy w Wiedniu na Stephansplatzu przed katedrą Świętego Szczepana. E, dla mnie to jest taka specyficzna stolica, bo ja mieszkam w Wiedniu od dwudziestu lat i tak postanowiłem dzisiaj, dzisiaj w samym centrum Wiednia podbijać dla Julii. Wszystkich serdecznie zapraszam, e, widzów e, Marek T V, a także tych wszystkich, którzy oglądają moje filmiki, do wsparcia i przekazania jednego procenta swojego podatku e, właśnie na leczenie e, Julii. E, kochani, zapraszam Was ser-, wszystkich serdecznie do tego, żeby pomagać bezinteresownie, e, drugiej oso-, drugiej osobie, w ogóle osobom, e, których mamy wokół, bo dzięki nam, e, ten świat staje się lepszy.
No, kochani, yy, dwudziesta druga seteczka jest podbita. Jutro zapraszam na kolejną stolicę, a, a ja życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w następnym materiale.